Jeśli mają ludzie jeszcze jakieś pytania i wątpliwości odnośnie święcenia dnia szabatu, głównie nie chodzi o to, aby święcić sam dzień dla samego jego uświęcania. Chodzi o to, aby w tym dniu czcić Boga. Bo jak wiadomo, Bóg uświęcił już w ogrodzie Eden dzień sobotni, więc już wiemy, o jaki dzień chodzi. Jednakże co do tego, czy należy Boga uwielbiać w ten dzień, czy należy rozmawiać z Nim w ten dzień, czy może sobie wybrać, jak, czy to robić, czy tego nie robić, to mam tutaj też zdanie kogoś innego. Jest on również chrześcijaninem, a może on po prostu jest chrześcijaninem. I wbrew temu, co mówią katolicy, którzy sobie ustalili dzień niedzielny do święcenia, ale trzeba powiedzieć prosto w oczy, że nawet w ten dzień niedzielny nie zależy katolikom, nie zależy na tym, aby uwielbiać Boga w ten dzień, ale po prostu, aby zrobić sobie dzień wolny, kolejny z nich wolnych, czy to od pracy, czy od innych zajęć i poświęcić ten dzień nie komu innemu, nie Bogu, nie Jezusowi, ale sobie. Taka jest prawda. I ja chciałbym tutaj przekazać zdanie kogoś innego, zdanie chrześcijanina, co on na ten temat mówi. I tutaj odczytam to z takiego artykułu, który znalazłem kiedyś na Facebooku. Nie znam autora tego artykułu, poza tym nigdzie nie znalazłem wzmianki o tym, jakoby powielanie tego artykułu nie było dozwolone, czy też odczytanie go przed innymi ludźmi, ażeby pokazać, jak według tego człowieka, który napisał ten artykuł, wygląda sprawa przestrzegania dnia szabatu. Dodam jeszcze tyle, że tutaj autor tego artykułu podał bardzo wiele fragmentów z Biblii, które potwierdzają to, o czym on napisał w tym artykule. I dlatego ja chcę go przeczytać, ażeby wszyscy, którzy są ugruntowani odnośnie przestrzegania dnia szabatu, czy nie są, ażeby sami zobaczyli, jak wygląda punkt widzenia człowieka, który przestrzega dnia szabatu, przestrzega dnia sobotniego i na wszystko daje dowody biblijne. Na samym wstępie tego artykułu tutaj autor jego zwraca się do ludzi, którzy kiedy słyszą o tym, że on przestrzega dnia sobotniego, zaraz starają się nawrócić go na przestrzeganie dnia niedzielnego, co sugeruje, że ma do czynienia z katolikami. I pisze dalej tak, że taki człowiek Z wielkim współczuciem pochyla się nade mną, aby uświadomić mi rzecz, której jako święcący sobotę według niego na pewno nie wiem, a mianowicie to, że przecież kresem prawa jest Chrystus. Zostało to zapisane w liście do Rzymian w dziesiątym rozdziale, czwartym wersecie. My nie jesteśmy pod zakonem, lecz pod łaską. W liście do Rzymian to zostało zapisane w szóstym rozdziale, piętnastym wersecie. Przecież Jezus zniósł zakon przykazań i przepisów, co zostało zapisane w liście do Efezjan w drugim rozdziale, piętnastym wersecie. Syn Boży wypełnił zakon. Są to słowa z Ewangelii według Mateusza z piątego rozdziału siedemnastego wersetu oraz z Ewangelii według Jana dziewiętnastego rozdziału trzydziestego wersetu. I dalej napisano tak. Słysząc te argumenty, zazwyczaj szeroko otwieram swoje oczy w wielkim zdumieniu i mile dopytuję się. Niesamowite, czy to znaczy, że zakon Boży już nie obowiązuje? Niemal każdy, na przykład katolik, odpowiada mi wówczas z pełnym politowania uśmiechem. Ależ tak, prawo zostało zniesione, obowiązują teraz już tylko dwa przykazania: o miłowaniu Boga i bliźniego. One są zapisane w Ewangelii według Mateusza w dwudziestym drugim rozdziale, w wersetach od trzydziestego siódmego do czterdziestego. Zawsze, kiedy słyszałem tę wykładnię Pisma Świętego, szybko poszukuję wzrokiem na palcu mego rozmówcy ślubnej obrączki. Kiedy tylko ją dostrzegam, ośmielam się go poprosić o zrobienie najbardziej ohydnej rzeczy, jaka tylko może być opowiedziana. Prosiłem go mianowicie o przysłanie mi do domu na noc jego żony. Widząc olbrzymie przerażenie w jego oczach, pomieszane z obrzydzeniem do mnie, od razu i spokojnie wyjaśniam mu, żeby się on niczego nie obawiał, przecież zakon Boży już nie obowiązuje. Nikt z nas, ja i jego małżonka, nie będziemy przecież grzeszyć, czyniąc w nocy to, o co go właśnie proszę i co oboje wiemy, że nastąpi. W ułamku sekundy za wiewem Ducha Świętego każdy taki człowiek zawsze zdawał sobie nagle sprawę z niebiblijności swych poglądów, jakie przed chwilą próbowałem mu wcisnąć. Skoro zakon Pana nie obowiązuje, to nie tylko nie powinien już istnieć obowiązek święcenia soboty, ale także i na przykład zakaz cudzołóstwa. A jednak grzech nieczystości jest i każdy, kto go czyni, nie dostąpi Królestwa Bożego. Zostało to napisane w objawieniu Jana w dwudziestym pierwszym rozdziale, ósmym wersecie.
Trzeba być konsekwentnym. Szabatu nie ma, bo nie ma prawa, którego częścią on był. Ale kiedy rozmawiamy z takimi ludźmi o ważności zachowywania przykazania nie cudzołóż, to przykazanie pochodzi z drugiej Księgi Mojżeszowej z dwudziestego rozdziału czternastego wersetu. Wtedy, o dziwo, wszystko jest już tak, jak być powinno. Wówczas jakimś dziwnym trafem Boże prawo jest i obowiązuje. A przecież przykazanie przypominające o święceniu soboty zostało napisane tym samym Bożym palcem na tych samych kamiennych tablicach, w tym samym miejscu i o tym samym czasie, co przykazanie zabraniające cudzołóstwa. Nie dość na tym. Ludzie, którzy twierdzą, że prawo zostało zniesione, pouczają zachowujących sobotę, że zakon został zniesiony, ale czy wiecie, co oni robią, kiedy idą do katolików? Dzieje się cud. Wtedy okazuje się, że zakon jest, bo wtedy pokazują katolikom w Piśmie Świętym drugie przykazanie dekalogu zabraniające czynienia, kłaniania się i służenia obrazom oraz figurom. To zostało napisane w drugiej Księdze Mojżeszowej w dwudziestym rozdziale, w wersetach od czwartego do szóstego. Dziwne, raz nauka Biblii kresem prawa jest Chrystus, co pochodzi z listu do Rzymian z dziesiątego rozdziału czwartego wersetu, oznacza zniesienie tego prawa, a innym razem, że jednak coś tam z niego nadal obowiązuje. Co więc znaczy to, że nie jest się pod zakonem, że końcem zakonu jest Chrystus? Zobaczmy, w jakim celu Bóg dał nam swoje prawo, a znajdziemy odpowiedź na nasze pytanie. Pismo mówi, przez zakon jest poznanie grzechu. Zostało zapisane w liście do Rzymian w trzecim rozdziale, dwudziestym wersecie. Kiedy tylko prawo odnajdzie w nas grzech, wówczas od razu jesteśmy skazani na śmierć, albowiem zapłatą za grzech jest śmierć. To wiemy z listu do Rzymian z szóstego rozdziału, dwudziestego trzeciego wersetu. Skazany na śmierć może jednak znaleźć ratunek i wyjście ze swego tragicznego położenia. Oto Jezus Chrystus oddał swoje święte życie za wszystkich grzeszników i spłacił nasz dług swoją niewinną, męczeńską śmiercią. Dzięki temu darem łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Wiemy to z listu do Rzymian, z szóstego rozdziału, dwudziestego trzeciego wersetu. Każdy, kto uwierzy tej Ewangelii i odda swe całe życie Jezusowi, dostąpi przebaczenia grzechów i rozpocznie nowe życie z Nim. Zakon zatem prowadzi do bardzo dobrej rzeczy, do rozpoznawania w nas grzechu, by następnie poprowadzić nas do Jezusa w celu otrzymania Jego wybaczenia. Wiemy to z listu do Galatów z trzeciego rozdziału, z wersetów od dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego. Tak więc zakon jest święty i przykazanie jest święte i sprawiedliwe i dobre. To wiemy z listu do Rzymian z siódmego rozdziału dwunastego wersetu. I nie należy go odrzucać, gdyż on nadal jest, tylko że w naszych sercach. Wiemy to z listu do Hebrajczyków z ósmego rozdziału dziesiątego wersetu. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem. Wiemy to z listu do Galatów z trzeciego rozdziału trzynastego wersetu. Od przekleństwa prawa, a nie od niego samego. W takim stanie każdy narodzony na nowo człowiek już nie jest pod zakonem, nie jest pod jego oskarżeniami, gdyż będąc obmytym świętą krwią Syna Bożego, jest prowadzony przez Ducha Świętego, a czyniąc dobro, nie ma w sobie nic złego. Prawo nie ma się do czego w nim przyczepić. Jest on sprawiedliwy, otrzymaną z łaski sprawiedliwością Syna Bożego. Będzie to trwało tak długo, jak długo trwać on będzie ukryty w Jezusie, odziany szatami Jego świętości i napełniony mocą Ducha Świętego. Nie jesteśmy już pod prawem, gdyż nie jesteśmy już pod Jego przekleństwem. To właśnie te Jego oskarżenia Pan Jezus obalił, unieważnił, przybił do krzyża, usunął swą krwawą męką na Golgocie, a nie święty, sprawiedliwy i dobry zakon. Wiemy to z listu do Rzymian z siódmego rozdziału dwunastego wersetu. Jezus tu przyszedł, żeby wymazać obciążający nas list dłużny, listę naszych grzechów. Wiemy to z listu do Kolosan z drugiego rozdziału czternastego wersetu. A nie samą normę prawną, która mówi, co jest grzechem. Czy tłuczemy lustro, kiedy widzimy, że jesteśmy brudni na twarzy? W ten sposób nie rozwiążemy naszego problemu. Przeto teraz nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie, bo zakon Ducha, który daje życie w Chrystusie Jezusie, uwolnił cię od zakonu grzechu i śmierci. Zostało to napisane w liście do Rzymian w ósmym rozdziale, dwunastym wersecie. Zakon wypisany na sercu jest świadectwem, że jesteśmy dziećmi Bożymi, bo posłusznie idziemy za Jezusem. Ten wypisany na kamieniu szukał w nas grzechu i skazywał na śmierć. Czy więc zakon unieważniamy przez wiarę? Wręcz przeciwnie, zakon utwierdzamy. Zapisał to apostoł Paweł w liście do Rzymian w trzecim rozdziale, trzydziestym pierwszym wersecie. Obowiązuje nas dekalog wypisany na sercu przez wiarę w zasługi Zbawiciela. Teraz to sam Duch Święty mówi nam o tym, co, gdzie i kiedy mamy czynić. Przez takie działanie przypomina On nam o zakonie Pana. W takich okolicznościach to my wręcz chcemy przestrzegać całego Jego prawa.
Co to znaczy, że jesteśmy pod łaską? Czy łaska usuwa zachowanie przykazań Bożych? Czy policjant służby drogowej z łaski darujący nam mandat za ewidentne złamanie zasad bezpieczeństwa w ruchu na drodze mówi nam o tym samym, że już od tego momentu zasady ruchu drogowego nas nie obowiązują i możemy je dalej swobodnie łamać, bo właśnie jesteśmy pod okazaną nam przez Niego wspaniałomyślną łaską? Nie, po darowaniu kary zazwyczaj się słyszy: no ale teraz niech pan już uważa na przepisy jadąc dalej. Jezus powiedział to w ten sposób: ja ciebie nie potępiam, idź i od tej chwili już nie grzesz. Zostało to zapisane w Ewangelii według Jana w ósmym rozdziale, jedenastym wersecie. A więc prawo Boże, w tym zachowanie soboty, jest nadal ważne w czasie, kiedy chrześcijanie są pod łaską Bożą. Tak samo łaska nie zwalnia od zachowania przykazań, nie cudzołóż, jak i od święcenia soboty. Na koniec zwróćmy jeszcze uwagę na głębię Bożego przekazu, jaki ukryty jest w słowach. Końcem prawa jest Chrystus, co zostało zapisane w liście do Rzymian w dziesiątym rozdziale, czwartym wersecie. Słowo końcem przetłumaczono z greckiego słowo telos. Słowo to ma kilka znaczeń. Wśród nich jest koniec, cel, należność. Gdy się je uwzględni, wówczas obraz przedstawiony w liście do Rzymian w dziesiątym rozdziale, czwartym wersecie nabiera o wiele głębszego kolorytu. Okazuje się, że prawo Boże wskazuje na Chrystusa i w ten sposób, gdy już do Niego nas przyprowadzi, jest ono przez Niego zakończone, bo Jego rola jest spełniona. Oto dlaczego w niektórych Bibliach tak oddaje się fragment z listu do Rzymian z dziesiątego rozdziału czwartego wersetu. Celem prawa jest Chrystus. Uwzględnienie tej nauki Pisma Świętego da właściwe spojrzenie na prawo Boże i jego rolę w życiu człowieka. Ono całe, bez żadnych wyjątków, obowiązuje w tym, co Bóg napisał na kamiennych tablicach i później, po nowonarodzeniu, na tablicy naszych serc. Osoby świadomie łamiące sobotnie święto są w złym miejscu, bo albo nie są narodzone na nowo, albo zostały zwiedzione przez diabła, żeby tego prawa nie przestrzegać. Biblia mówi, a z tego wiemy, że Go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy. Kto mówi, znam Go, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Lecz kto zachowuje słowo Jego, w tym prawdziwie dopełniła się miłość Boża. Po tym poznajemy, że w Nim jesteśmy. Kto mówi, że w Nim mieszka, powinien sam tak postępować, jak On postępował. Zapisano to w pierwszym liście Jana, w drugim rozdziale, w wersetach od trzeciego do szóstego. Jezus mówi, jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Jest to zapisane w Ewangelii według Jana w czternastym rozdziale, piętnastym wersecie. Więc zastanówmy się, czy nasze życia odzwierciedlają to, co powiedział Pan Jezus. Pamiętajmy jednak kilka rzeczy, że świętowanie Dnia Szabatu nie oznacza świętowania go w taki sam sposób, w jaki świętowali go Hebrajczycy, w jaki byli nauczani przez faryzeuszów. Świętowanie Dnia Szabatu to nie jest zwyczajne leżenie odłogiem w domu, na kanapie, gdziekolwiek tam i nic nie robienie. To ma być przestrzeganie go tak, jak zrobił to Bóg, jak Pan Jezus pokazywał. Pan Jezus mówił, nie człowiek został stworzony dla szabatu, ale szabat został stworzony dla człowieka. To człowiekowi ma pomagać w tym, ażeby odpoczął, zregenerował swoje siły po całym tygodniu pracy i aby w tym dniu jeszcze bardziej przylgnął do Boga i utrzymywał z Nim relację. Utrzymywał, pogłębiał albo zawiązywał, kiedy jeszcze jej nie miał, chociaż może to zrobić wszędzie i w każdy dzień. I tak powinien też robić. Powinien mieć Boga w swoim sercu od poniedziałku do niedzieli i czy śpi, czy jest aktywny w ciągu dnia. Zawsze powinien wszystko dyskutować z Bogiem, zawsze powinien mieć Boga w sercu i w myślach, ażeby postępować dokładnie tak, jak Bóg powiedział i ażeby Jego prawa, które jednak jest wiecznie, przestrzegać. Jeżeli chodzi o prawo, to Pan Jezus nigdy go nie anulował, nigdy go nie zniósł, bo powiedział, że nie przyszedł, aby znieść prawa, ale aby je wypełnić. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o przykazania, to Pan Jezus nie zniósł żadnego z nich, gdyż powiedział, że z zakonu Bożego nie zniknie żadna kreska, dopóki się wszystko nie wypełni. Po trzecie, Pan Jezus powiedział, że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nie przeminą. Jego słowa, czyli to, że przykazania są wciąż ważne. Pan Jezus o tym mówił i Pan Jezus przestrzegał tego, że ludzie, którzy ich nie wypełniają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Ale pamiętajmy, że dzień szabatu nie jest po to, aby leżeć odłogiem, ale aby być aktywnym. I co powiedział Pan Jezus? To są najważniejsze słowa, które powinniśmy mieć w głowach i w sercach. Pan Jezus powiedział, że wolno w szabat dobrze czynić. Jeżeli musimy w dzień szabatu pracować, wykonujemy jakąś ważną pracę dla innych ludzi, to róbmy to. Jeżeli w dzień szabatu zamiast się modlić, musimy komuś pomóc, bo jego życiu grozi niebezpieczeństwo, zróbmy to, bo Bóg nas do tego zachęca. Proszę sobie wziąć do serca to wszystko, co ja mówię, co napisał autor tego artykułu, z którego właśnie czytałem. Takie jest właśnie stanowisko człowieka na temat szabatu, święcenia dnia szabatu i święcenia tego dnia jako dnia odpoczynku, które Bóg już sześć tysięcy lat temu, kiedy ludzie byli jeszcze bezgrzeszni i w ogrodzie Eden, wówczas Bóg ten dzień uświęcił, dzień sobotni. Pamiętajmy, że to chodzi o dzień sobotni, a dzień niedzielny, który dzisiaj katolicy święcą, który oni uważają za dzień święty, jest to po prostu błąd, gdyż Bóg ustanowił świętym dniem dzień sobotni, a dzień niedzielny został ustalony jako dzień, w którym należy uwielbiać Boga jako dzień święty tylko i wyłącznie przez to, że sama hierarchia katolicka, sama ludzka hierarchia stwierdziła, że mają prawo, nie wiadomo kto im to prawo dał, mają prawo zmieniać Boże przykazania i właśnie tak się stało, że zmieniono na przykład dzień sobotni na dzień niedzielny, jednakże to nie jest jedyne, co zostało zmienione w Bożych przykazaniach, bo przykazania Boże zostały albo usunięte, albo zmanipulowane i w takiej właśnie odsłonie zostały później podane prostemu ludowi do wierzenia. To na pewno nie jest dobre posunięcie, jest to fatalne posunięcie, bo Bóg sam powiedział, że przykazania, które zostały raz uznane przez Niego, wprowadzone, nigdy się nie zmienią. Nie zostaną zmienione ani anulowane. I proszę to przemyśleć wraz z Pismem Świętym i zobaczyć, co powiedział Pan Jezus na ten temat. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.